Klatka piersiowa, prawe ramię, dwa razy głowa, dwa razy plecy. Co do cholery. W kompleksie apartamentowców słychać strzały. W jednym z mieszkań policjanci znajdują zwłoki dziewiętnastoletniej kobiety. Nie mogą zrobić dla niej już nic więcej. Nie wiadomo, która kula była śmiertelna. Jej ciało przyjęło ich przynajmniej osiem. Furia lub bezwzględność, tylko one mogły doprowadzić do takiej śmierci. Co tam się stało? Jeśli ktoś zapytałby cię, jakie są czerwone flagi w związku, to znałbyś odpowiedź? Czy umiesz je wymienić bez zastanowienia, bez analizowania? Czy wiesz, jakie przesłanki mogą zapowiadać, że partner może być zdolny do zachowań agresywnych? To, co na początku często bierzemy za troskę, okazuje się być czymś zupełnie innym. Psychologowie zgadzają się, że to, co powinno nas zaniepokoić w partnerze, to nadmierna zazdrość, silna potrzeba kontroli i zaborczość. Te zachowania mogą, choć wcale nie muszą, eskalować, często przeradzając się w agresję. To znak, że należy uciekać. Ale czy wszyscy jesteśmy dobrzy w odczytywaniu znaków? Uczucia, emocje, one często zaburzają naszą ocenę. Wolimy przymknąć oczy, odwrócić głowę, udawać, że nie widzimy, bo konfrontacja z prawdą może być dla nas zbyt trudna. Jednak chwilę potem może być już za późno. Według raportu opublikowanego przez U N Women oraz Biuro Narodów Zjednoczonych do Spraw Narkotyków i Przestępczości U N O D C, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na świecie średnio sto czterdzieści kobiet i dziewcząt dziennie było zabijanych przez partnerów intymnych lub członków rodziny, co daje około pięćdziesiąt jeden tysięcy sto ofiar rocznie. Czasami największe niebezpieczeństwo czeka na kobiety w domu. Kiedy policjanci dostają więcej niż jedno wezwanie w tym samym czasie, w to samo miejsce, wiedzą, że musiało stać się coś poważnego. dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku funkcjonariusze z Milwaukee zostali wezwani do kompleksu apartamentowców na skrzyżowaniu ulicy sześćdziesiątej szóstej i Lisbon. Podobno w kompleksie słychać było strzały z broni. Kiedy przyjechali na miejsce, czekał na nich dwudziestojednoletni Keyshawn Rosie. Rozemocjonowany chłopak natychmiast zaprowadził ich do mieszkania Leah Davis. Po drodze próbował wytłumaczyć, co się właściwie stało. Jednak jego wypowiedź jest chaotyczna. Wydaje się, że nie składa się w żadną sensowną całość. Jeden z funkcjonariuszy wyprowadza go na zewnątrz, żeby pozostali mogli sprawdzić, co tu się wydarzyło. Keyshawn nie ustępował. Kiedy na piętrze trwały oględziny mieszkania jego dziewczyny, on za wszelką cenę chciał wyrzucić z siebie wszystko to, co się wydarzyło. Zachowywał się tak, jakby musiał o tym mówić, jakby trzymanie tego w sobie było fizycznie niemożliwe. To mogła być całkiem naturalna odpowiedź na traumę, której doświadczył.
Znalezienie osoby, którą kochasz w takim stanie, musi być wyjątkowo trudnym przeżyciem. Według jego reakcji on i Leah przeżywali dość ciężki okres, jednak próbowali naprawić swoją relację. Dziewczyna najpierw zaprosiła go, żeby przyjechał do niej porozmawiać, jednak później nie chciała go wpuścić do środka, tłumacząc się zmęczeniem. Kishon nie naciskał. Pożegnał się z nią i wrócił do samochodu zaparkowanego przy krawężniku przed budynkiem. Kiedy wsiadł do środka, usłyszał dochodzące z apartamentowca strzały. Spanikowany odjechał, ale zdecydował się zawrócić. Przecież była tu jego dziewczyna. Musiał przekonać się, czy jest bezpieczna, czy nic jej nie grozi. Kiedy wbiegł do budynku, zauważył, że drzwi do jej mieszkania są otwarte, choć przecież sam widział, jak zamykała je za nim, kiedy odchodził. To dobry moment, żeby przyjrzeć się historii, którą opowiada Kishon. Czy ta opowieść ma sens? Widać, że jest zdenerwowany, zdezorientowany, wręcz przerażony. Ale czy te wszystkie wątki się łączą, są ze sobą spójne? Kto najpierw kogoś zaprasza, a później nie pozwala mu wejść do środka? Kto ucieka, kiedy słyszy strzały i zamiast zadzwonić na policję, nagle postanawia wrócić na miejsce? Kto, uciekając w popłochu, zlicza wystrzały? Kiedy Kishon opowiadał swoją wersję wydarzeń, w mieszkaniu pozostali funkcjonariusze zajęli się Leah. Dziewczyna leżała na podłodze, martwa. Leah Davis miała dopiero dziewiętnaście lat. Jej matka zmarła kilka lat wcześniej. Od tego czasu opiekowała się nią babcia. Leah była starą duszą i choć różniła się od swoich rówieśników, wszyscy ją lubili. Była uśmiechnięta, pełna radości, miała mnóstwo planów na przyszłość. Jej babcia i przyjaciele podziwiali to, z jaką determinacją osiągała swoje kolejne cele. Chciała dobrego życia. Zrobiła wszystko jak należy. Skończyła liceum, wynajęła mieszkanie, pracowała i jednocześnie uczyła się, by zostać pielęgniarką. Z każdym dniem była bliżej celu. Starała się unikać kłopotów, nie wplątywać się w dramaty, robić to, co pozwoli jej spełnić swoje marzenia. Jej jedyną słabością był Kishon. Jaką cenę musiała za to zapłacić? Pomimo próby resuscytacji nie udało się przywrócić pulsu Leah. Policjanci ostrożnie przeprowadzali oględziny mieszkania, uważając, żeby nie pominąć żadnego szczegółu. W ułożeniu ciała i w liczbie oddanych strzałów było coś dziwnego, choć jeszcze nie wiedzieli, co konkretnie. Mieli jednak pewność, że doszło tu do zabójstwa i to wyjątkowo brutalnego. Próbują doliczyć się, ile ran postrzałowych otrzymała Leah i sprawdzić, czy liczba śladów po kulach temu odpowiada.
Tymczasem Kishon wciąż wypluwa z siebie słowa z prędkością karabinu maszynowego, jedno po drugim. Nie jest w stanie przestać mówić, nawet na chwilę. Nieustannie podkreśla, że nie ma z tym nic wspólnego. Kiedy usłyszał strzały, zdążył jeszcze wykonać kilka telefonów do przyjaciółki Leah i jej babci. To między innymi właśnie przyjaciółka Leah była jedną z osób, które wezwały policję. Kishon jest tak zajęty swoją opowieścią, że właściwie nawet nie zauważa, kiedy policjanci wsadzają go do radiowozu. Jednocześnie funkcjonariusze dbają, żeby czuł się swobodnie, żeby wiedział, że są po jego stronie. To on widział Leah żywą jako ostatni. To on był na miejscu zdarzenia. Tylko on widział więcej niż pozostali. Musieli więc upewnić się, że powie im wszystko. Wiemy, że została postrzelona. Ty pierwszy i jedyny ją znalazłeś, więc musimy cię zatrzymać. Nie masz nic przy sobie? Nie. Przysięgam na Boga. Chcę dowiedzieć się, kto jej to zrobił, koleś. Kishon wydaje się być naprawdę wzburzony. Widać wyraźnie, że targają nim bardzo silne emocje. Tyle, że jednocześnie ani razu nie pyta o to, co z Leah. Wydaje się zupełnie nie przejmować tym, co stało się z jego dziewczyną. Bardziej obchodzi go to, żeby wszyscy usłyszeli jego wersję wydarzeń. Mówi do każdego, kto chce słuchać, a nawet do tych, którzy nie chcą. Kiedy chłopak próbuje przeforsować swoją wersję i wdaje się w dyskusję z sąsiadami, którzy zdążyli zebrać się dookoła radiowozów, policjanci w mieszkaniu Leah mają coraz więcej pytań. Sprawa zaczyna robić się coraz bardziej zagadkowa. Wiedzą już, że nie wszystko jest takie, jakie się wydaje, a nowe informacje rzucają na całe zdarzenie zupełnie inne światło. Zarówno funkcjonariusze, jak i technicy mają problem, żeby doliczyć się ilości ran postrzałowych i śladów po kulach. Znaleźli tylko pięć śladów, jednocześnie aż siedem ran postrzałowych na ciele dziewczyny. Co więcej, na miejscu nie tylko nie ma łusek naboi, ale praktycznie nie ma też krwi, a po takich strzałach krew powinna być wszędzie. Policjanci dochodzą do wniosku, że Leah prawdopodobnie została zastrzelona gdzieś indziej, a zwłoki zostały ułożone tak, żeby wyglądało to na przypadkowe zabójstwo. Fragmenty tkanek technicy znajdują nie tylko przy śladach po kulach, ale też na ramach okiennych czy ubraniach dziewczyny. Wszyscy zaczynają zastanawiać się, jaką rolę naprawdę odegrał w tym wszystkim jej chłopak. Choć nieustannie mówi, nie powiedział nic, co byłoby pomocne lub istotne dla śledztwa. Nadal nie mieli pojęcia, co właściwie wydarzyło się w tym mieszkaniu i kto zabił Leah Davis. Pierwszy trop wskazuje jedna z sąsiadek. Kobieta, która mieszkała piętro niżej, zeznała, że choć mieszkała tu zaledwie trzy miesiące, wielokrotnie słyszała kłótnie dochodzące z góry. Nie reagowała, bo nie reagował nikt inny. Wszyscy sąsiedzi przyzwyczaili się już do tych awantur.
Tego dnia kolejny raz dochodziły ją dźwięki chłopaka dobijającego się do drzwi Leah. Dziewczyna krzyczała, żeby sobie poszedł i wydawało się, że tym razem odpuści. Jednocześnie rozległ się głośny hałas, jak gdyby ktoś wyważył drzwi. Po chwili widziała, jak odjeżdżał, by zaraz wrócić. Najpierw zaczął krzyczeć, później zapukał do jej drzwi, pytając, czy słyszała, co się stało. Wtedy zadzwoniła na policję. Była pewna, że zabił Leah. To wystarczyło, żeby zabrać Kishona na przesłuchanie. Chłopak krzyczał, że ma alibi, że tego nie zrobił, że popełniają błąd. W toku śledztwa okazało się, że związek Kishona i Leah był daleki od ideału. To właściwie nic zaskakującego. Związek dwojga młodych ludzi często bywa burzliwy. Jednak zeznania rodziny i przyjaciół pokazały, że to było zdecydowanie coś więcej. Kishon był zazdrosny i zaborczy. Kontrolował dziewczynę, sprawdzał, gdzie jest, przeszukiwał jej telefon, śledził ją i traktował jak swoją własność. Młodzi wielokrotnie rozchodzili się i wracali do siebie. Leah wiedziała, że to toksyczne, jednak nie potrafiła z tego zrezygnować. Jedna z jej przyjaciółek zeznała, że rok wcześniej, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, Kishon kupił broń i wielokrotnie groził wtedy Leah śmiercią. Podobno tym razem para rozstała się trzy tygodnie przed tragedią. Według plotek Kishon miał zdradzić Leah, a kiedy się o tym dowiedziała, postanowiła zakończyć sprawę między nimi na dobre. Chłopak nie znosił tego dobrze i nie zamierzał odpuszczać. Nachodził ją, namawiał do powrotu, próbował wszystkiego, jednak tym razem nic to nie dało. Według teorii policji dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Kishon przyjechał do Leah, żeby raz jeszcze spróbować namówić ją, by do niego wróciła. Kiedy ona kolejny raz odmówiła i kazała mu odejść, nie wytrzymał i emocje wzięły górę. Najpierw kilkukrotnie do niej strzelił, trafiając ją w głowę, plecy, ramię i klatkę piersiową. Następnie wyczyścił miejsce zbrodni, zebrał łuski od nabojów, przełożył ciało i odjechał, żeby pozbyć się dowodów zbrodni. Kiedy wrócił, zadzwonił do jej przyjaciółki i babci, a także na policję. Żeby historia była jeszcze bardziej wiarygodna, zapukał nawet do sąsiadki. Kishon Rosie został aresztowany i oskarżony o zamordowanie Leah Davis. Nie przyznał się do winy ani w czasie przesłuchania, ani w czasie procesu. Został skazany na dożywocie z możliwością ubiegania się o zwolnienie warunkowe po odbyciu trzydziestu pięciu lat kary.